Ogłaszam wyrok. Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Trybunał Konstytucyjny w składzie tu obecnym po rozpoznaniu z udziałem wnioskodawcy oraz Sejmu i Prokuratora Generalnego na rozprawie w dniu dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego wniosku grupy posłów o zbadanie zgodności artykułu cztery a ustęp jeden punkt dwa oraz artykułu cztery a ustęp dwa zdanie pierwsze ustawy z dnia siódmego stycznia dziewięćdziesiątego trzeciego o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży z artykułem trzydzieści Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, przez to, że legalizują praktyki eugeniczne w stosunku do dziecka jeszcze nieurodzonego, odmawiając mu tym samym poszanowania i ochrony godności człowieka, ewentualnie w razie nieuwzględnienia powyższego artykułu cztery a ustęp jeden punkt dwa oraz artykuł cztery a ustęp dwa zdanie pierwsze ustawy z dnia siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży z artykułem trzydzieści osiem w związku z artykułem trzydzieści i artykułem trzydzieści jeden ustęp trzy oraz artykułem trzydzieści osiem w związku z artykułem trzydzieści dwa ustęp jeden i dwa Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, przez to, że legalizują praktyki eugeniczne w zakresie prawa do życia dziecka jeszcze nieurodzonego oraz uzależniają ochronę prawa do życia dziecka jeszcze nieurodzonego od jego stanu zdrowia, co stanowi zakazaną bezpośrednią dyskryminację oraz artykułu cztery a ustęp jeden punkt dwa oraz artykułu cztery a ustęp dwa zdanie pierwsze ustawy z dnia siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży z artykułem trzydzieści osiem w związku z artykułem trzydzieści jeden ustęp trzy oraz w związku z artykułem dwa i artykułem czterdzieści dwa Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, przez to, że legalizują przerywanie ciąży bez dostatecznego usprawiedliwienia koniecznością ochrony innej wartości, prawa lub wolności konstytucyjnej oraz posługują się nieokreślonymi kryteriami tej legalizacji, naruszając w ten sposób gwarancje konstytucyjne dla życia ludzkiego. Orzeka.
Artykuł cztery a ustęp jeden punkt dwa ustawy z dnia siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży, Dziennik Ustaw numer siedemnaście, pozycja siedemdziesiąt osiem z dziewięćdziesiątego piątego roku, numer sześćdziesiąt sześć, pozycja trzysta trzydzieści cztery z dziewięćdziesiątego szóstego roku, numer sto trzydzieści dziewięć, pozycja sześćset czterdzieści sześć z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, numer sto czterdzieści jeden, pozycja dziewięćset czterdzieści trzy i numer sto pięćdziesiąt siedem, pozycja tysiąc czterdzieści z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, numer pięć, pozycja trzydzieści dwa yy, oraz z dwa tysiące pierwszego roku, numer sto pięćdziesiąt cztery, pozycja tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa, jest niezgodny z artykułem trzydzieści osiem w związku z artykułem trzydzieści w związku z artykułem trzydzieści jeden ustęp trzy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Ponadto postanawia umorzyć postępowanie w pozostałym zakresie. Orzeczenie zapadło większością głosów. Pod wyrokiem następują właściwe podpisy. Zdanie odrębne do wyroku zgłosili sędziowie Leon Kieres i Piotr Pszczółkowski. Proszę usiąść.